Witam Was serdecznie na naszej kolejnej lekcji. Dzisiaj w plenerze taka rzeźka poranna, ja bym to nazwał bryza po deszczu. Można energii przyjąć natury. I dzisiaj chciałem Wam zaproponować taki mały trening w terenie. Oczywiście osoby, które mogą same gdzieś tam na rowerze podjechać, taki kawałek zawsze gdzieś znajdziecie pięknej natury, osoby poniżej z rodzicami i można sobie poćwiczyć, bo ta aktywność jak najbardziej jest nam potrzebna, jak również ładowanie, popularnie mówią, naszych akumulatorów, <clears throat> ale może inaczej, ładowanie tej naszej energii chi, która jest nam potrzebna do dobrego funkcjonowania naszego organizmu. Krótka rozgrzeweczka. Dzisiaj zaczniemy od naszego popularnego, e, amatorskiego oczywiście stylu kickboxing. Będzie trochę inaczej, nie ma muzyki, bo muzyką są ptaki, natura i sobie ćwiczymy. Pamiętajcie zawsze o oddychaniu w takim miejscu jak tutaj. Trzeba się dotlenić. Zaczynamy zawsze od oddychania. Wdech nosem, wydech ustami. dziesięć razy powtarzamy. Pamiętajcie o nastawieniu psychicznym. Wasza przestrzeń, tu i teraz. To jest wasza przestrzeń. Wy tu jesteście panem. Jesteście mistrzem własnego ciała, mistrzem własnych emocji, mistrzem własnych decyzji i motywacji do działania. Odsuńcie, zamknijcie tą przestrzeń dla, to, dla toksycznych ludzi, dla złych myśli, dla negatywnych emocji. Nie lękajcie się. Bądźcie zawsze sobą. Mam tu dzisiaj dla Was jeszcze zajrzyj, zajrzyj w siebie. W Twoim wnętrzu jest źródło, które nigdy nie wyschnie, jeśli potrafisz je odszukać. Marek Aureliusz, zajrzyj w siebie. W Twoim wnętrzu jest źródło, które nigdy nie wyschnie, jeśli, jeśli, właśnie.
Pamiętaj, jest w tobie, spróbuj odszukać, a na pewno znajdziesz. Po oddychaniu zaczynamy. <clears throat> Można sobie tutaj już trochę pobiegać. Można pobiegać, wprowadzamy ręce, żeby trochę wprowadzić wibrację nasze ciało. Pamiętajcie cały czas o oddychaniu. Oddychaniu pamiętajcie cały czas. To można tam w swoim czasie, kto ile może. <clears throat> I później zaczynamy od krążeń. Wolno, wolno, tak wolno. Można później trochę przyspieszyć. Lewa ręka, prawa ręka, prawa w tył. Ja to oczywiście skracam. Lewa do tyłu. <clears throat> I między ćwiczeniami można sobie znowu raz, dwa, lewa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, prawa. Raz, oddychanie, pamiętajcie, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I znowu krążenia, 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 głowa, w prawo, w lewo do przodu, głowa, strzały, tak, tu, pięknie. Małe kółeczka bokserskie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, do tyłu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I znowu można sobie poskakać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I jedziemy dwa uderzenia. Raz, dwa, trzy, dech, cztery, pięć, sześć, <clears throat> siedem, osiem i dziewięć i dziesięć. To samo druga strona. Oddychanie.